Siema, siema, widzę, z tej strony Kacperikson i witam was w kolejnym odcinku z Crash Team Racing Nitro-Fueled. To jest chyba najdłuższa nazwa gry na moim kanale. No i moje gardło musi się jakoś z tym pogodzić, mimo że nie jest w najlepszej kondycji. Powiem wam, że mogę przez chwilę w tym odcinku tracić głos, nawet słychać przez moje gardło, naprawdę mówię bardzo dziwnie. <clears throat> Więc będę często robił tak. No tak, ostatnio skończyliśmy w sumie, nie pamiętam na czym, ale odblokowaliśmy sobie nowy świat chyba. Tak jakby, no. Mam w sumie tylko wygraną jedną bitwę na tym świecie. Więc może bez owijania bawełnę od razu pójdziemy do wyścigu i będziemy się ścigać. Czy będzie kolejna walka z bossem? Nie wiem. Dziś czy będzie tak, czy nie będzie. Może będzie inaczej. Nie mam naprawdę pojęcia. A ja muszę, widzę, zrobić cięcie. Dobrze, widzę. Wracamy po cięciu. Nie wiem, coś ważnego do wzięcia. No i postanowiłem, że już wygram ten wyścig. No i dostałem nowe opony, które to były. To właśnie są te. No i z nowych aut w sumie nie mamy nic. No i postać może sobie weźmiemy jakąś inną. Nie wiem, czy Crunchem. Crunchem chyba jeździłem. Garym na pewno nie jechałem, więc pojedziemy sobie teraz Garym. A mamy kolejny wyścig do wzięcia, więc musimy pojechać. Na razie nie robię tych innych, wiecie, CTR-ów i innych duperelów, <laughs> czasówek. No na razie będziemy grać po prostu wyścigi Polar Pass. To jest bardzo ciekawa mapa. Więc jedziemy.
No, następny odcinek oczywiście będzie z Sea of Thieves. No i w Sea of Thieves postanowiłem, że niedługo będziemy robić jakąś kolejną historię, Monkey Island albo Shards of Gold. Możecie sobie wybrać. Com. Ale to nie będzie w następnym odcinku, tylko jeszcze w następnym. Może za jakieś dwa odcinki z Sea of Thieves. Ale będzie. Więc macie to do wyboru. A tak to w następnym odcinku zastanawiam się chyba nad Fortem Potępieńców. Jeżeli nie wiecie, co to jest, no to się dowiecie, nie? Bo jeszcze nie robiłem na odcinku, nawet u Szymona nie było odcinka z Fortu Potępieńców, więc to będzie taki premierowy odcinek. No ale teraz musimy się skupić na tym, co się dzieje w grze. Mała rozwałka. Standardowo. No i znowu wpadłem do wody. Naprawdę możecie sobie myśleć, że jest łatwo wykręcić, ale nie jest łatwo. Więc trzeba się postarać, żeby wykręcić na tym zakręcie. I te mapy się w ogóle specjalizują w tym, że są bardzo długie. No chociaż poprzednia nie była taka długa, to ta jest trochę długa. Bo przypominam, że my dopiero robimy drugie okrążenie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No i wpadliśmy w pułapkę. Ale mamy 10 jabłek albo owoców. Chyba to się tak mówi. To są owoce, nie jabłka. Mimo że wyglądają jak jabłka, to nie zupełnie, no i wykręciłem. Tym razem mi się udało.
W ostatnim okrążeniu, jak to mówią, do 3 razy sztuka. No tutaj bym prawie wpadł w swoją tą. Teraz straciłem czas tam niepotrzebnie. Pewnie też tęsknicie za Hello Neighbor. Tak przypuszczam. No ale Hello Neighbor na razie no nic się nie dzieje. Mogę sobie nagrać na przykład coś z Minecrafta Hello Neighbor. Bo pierwszy odcinek wam się podobał, a drugi no nie za bardzo. No ale może by wam się teraz spodobał, nie wiem. Byście zobaczyli na przykład, jak buduję. No i pewnie się spytacie, co z tym Age of History 3, które dawno nie było. No w sumie to nic. Na razie nic. Mamy 11. już puchar. No i tym razem dostaniemy kolor. No to sobie zastosujmy ten kolor. Weźmiemy sobie Spyro przy okazji. Jeszcze nie było Spyro. To się nazywał Cortex, tak? No więc mamy zmianę koloru. Po prostu zmieniam te kolory, żeby nie było, że kurde, jak tu się jedzie. Tutaj te Rocky Island, inne rzeczy. Ej, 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 przejechałem to. Jak tam wjechać? Panowie i panie. Tu jest jakiś zakręt. Dobrze, to jadę. To jadę. Nitro Wheels. Nitro Wheels. I w Nitro Wheels będziemy... A, Tiny Arena. No to jest mapa, w której trzeba dużo skakać. Tyle mogę o niej powiedzieć. <laughs> No i Spyro to jest postać, która jest bardzo szybka, a słabo skręca. Więc taka postać dla hardcore'u. No, powalona jest ta mapa.
Nie wiem, czy to kogokolwiek trafiło. <laughs> Jak tak dalej nam dobrze pójdzie, to może będziemy mieli kolejną walkę z bossem. Znaczy wy po tytule już pewnie wiecie, czy jest, czy nie ma. Widzę, że bardziej te walki z bossem was interesują niż robienie czegoś tam na 100%. Więc zobaczymy, czy będę na odcinkach robił 100% tą grę. Chociaż tu chyba na 101% się mówi. Albo ją przechodzi, nie mówi. No widzicie, już... A nie, no dobra, już mam drugą okrążenie. Ja myślałem, że dalej jest pierwsze. Więc jedziemy. Mamy jabłka. Ależ skoki normalnie. Dobrze, widzę, wracam po cięciu. Nie zauważyłem, która jest minuta, no i tak nagle musiałem sobie wstrzymać wyścig. Za chwilę będziemy mieli tu koniec. No i zobaczymy, czy pierwsze okrążenie. No tam o jedną sekundę lepiej zrobiliśmy. No jakbym się pewnie lepiej postarał, to lepiej by to wyglądało, chociaż jak widzimy po mapie, możecie zobaczyć, no to dostawiłem resztę w tyle i mają marne szanse na dogonienie mnie. Oni chyba będą dopiero kończyć. A nie, już zaczęli. Myślałem, że jeszcze nie skończyli drugiego okrążenia, ale jednak skończyli.
No ale mnie już raczej nikt nie dogoni. Nie wiem, co by się tu musiało stać, żeby ktokolwiek mnie dogonił. Wpadłem w swoje własne nitro.
Dragon thumbs.
Już przed tym driftem wiedziałem, że wpadnę. No i tu ostatnia prosta została. Będzie najlepiej.
Maybe you could beat me if you stop dragging your feet.
O. No i mamy ukończony wyścig i chyba teraz będzie walka z bossem. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy może jeszcze jeden wyścig będzie. Ciekawe, ciekawe, powiem wam. No najpierw musimy podnieść nasze trofeum. <laughs>
So,
O tak, jest kolejny boss.
all the on these tracks. Well, now you'll see why I'm the most feared driver on this circuit. I'll earn the right to face Oxide by crushing you into brake dust. Let's race.
Let's race. <laughs> O, no i dostaliśmy nowe autko. Nowe autko. <laughs> Jakby to nie brzmiało dziwnie. Bardzo ciekawie wygląda. No i teraz Koala Kong, chociaż nim już chyba grałem. Na odcinku grałem nim. Chyba. No grałem nim, grałem. No ale sobie jeszcze raz zagramy, bo musimy... No tutaj, a Dragon Miners. To nie zauważyłem wcześniej, jak graliśmy na tej mapie tego awatarka obok. To ja wiedział, że to na pewno z nim się będziemy ścigać na tej mapie. Więc ma przewagę, bo tak jakby gra na swojej trasie. Nie wiem, jakie on ma tam w ogóle proporcje. Czy jaki on jest szybki, skręca, czy co robi.
Nie wiem. Na pewno wiem, że Koala Kong może być ciężki na tą mapkę. Nie wiem, czy on to wpadnie. Wpadł chyba to. No ale jak wcześniej nie zmogliście zobaczyć tej mapki, to możecie ją teraz zobaczyć. Jest ciekawa. Będzie prosta, to puścimy to. Dostał. Pewnie się spytacie, skąd wiem, że dostał. On ma taki awatar, mu się wtedy świeci na czerwono. Więc wiem, że on dostał wtedy. Znowu dostawimy to. Znowu tu się wykoleiłem na tym zakręcie. Zawsze ten wagonik tu jedzie. No i mnie trochę nadgonił, bo trochę pospałem. Jest bliżej mnie niż wcześniej. Znowu dostawimy to. No to ja będzie miał tutaj zaminowane przejście. Oj, nie wziąłem sobie tej. O, nie wpadł to. No proszę. Komodo Joe. Taki z ciebie cwaniaczek. Kurde. Oj, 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 gdzie to wypadło? No ale wygraliśmy. Pokonaliśmy Komodo Joe. Odblokowałem jeszcze osiągnięcie.
You're not so slow after all.
No i Komodo Joe nam otworzy chyba jakąś tą.
Surprised me, you did. Here's a key for the win. Still, I think you're not fast enough to outrace Oxide. We're going to lose our planet, and it'll be all your fault.
Okej. Myślę, że już będziemy tutaj powoli kończyć odcinek, a jeszcze zdążymy coś tu ciekawego zrobić. Przetestujemy na pewno tego Komodo Joe. No i otworzył się Myślałem, że tutaj będzie jedna kłódka się otwierać, a tu aż trzy. No i Komodo Joe. Jakiś nowy kolor. Jego naklejka. Więc możemy teraz zmienić na niego. Komodo Joe. On jest zbalansowany. Nie Wheelsy. No, tylko nie pamiętam, jaki to był. O, to był ten. No i naklejkę jego dostaliśmy. Jedźmy do kolejnego świata, można powiedzieć. No i tu mamy kolejne rejsy. Więc sobie wybierzemy.
To access this track, you must first collect the number of trophies required to turn on the warp pad.
Aha, co tu jest?
To get trophies, you must race other open tracks and come in first place.
14 razy. No to w sumie nie tak dużo. Panie kolego, a jak się tu dostać? No wiecie. Ja wiem, że jeżdżę sobie gdzieś byle gdzie, ale... Aha, to jest tu. Trochę kryte, trochę inne. No wygramy ten jeden wyścig nim. I zobaczymy, co będziemy kończyć w sumie po tym wyścigu. Engine Labs. To jest ciekawa mapa. Ale pierwsze, co muszę zrobić przed zaczęciem tego wyścigu, to... Dobra, widzę, wracamy po cięciu. No i jedziemy. Jedziemy, jedziemy. To jest dziwna mapa. Jest na niej dużo pułapek.
No i Dingodile mnie dogonił. Bez sensu wyrzuciłem tą miksturkę. Ale jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie ma co się zwalniać tempa. <laughs> Zamuliłem. Przepraszam was za to. Więcej tak nie będę robił. O kule. Aha. Wtedy, kiedy to nagrywam, jest oczywiście wtorek. A wy pewnie będziecie widzieć to gdzieś w czwartek albo w piątek. Zobaczymy, jak się to potoczy. Tam o milisekundy mieliśmy lepszy ten lap niż pierwszy. No ale może ten mi lepiej wyjdzie. Zobaczymy. No, na razie idzie nam dobrze. By to zrobić. Ale nie można się pomylić oczywiście. No i będzie lepiej. Odblokowaliśmy sobie skina do Komodo John. Więc jest git. Jest git.
No i będziemy się powoli oczywiście, widzowie, żegnać. No. Ciekawe, co dostaniemy w związku z wygranym tym wyścigiem. Ciekawą ma animację.
Hey!
Hej.
Congratulations! You win a trophy!
You win a trophy. No i dostaliśmy nowe oponki, więc widzowie, ja was żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie.